Instrukcja obsługi noża P1. W zestawie prócz samego noża otrzymasz klucz imbusowy, szczotkę do czyszczenia oraz wybrane ostrze. Zanim przystąpisz do pracy, sprawdź, czy przewód zasilający nie jest nigdzie przetarty ani załamany i podłącz do prądu. Pamiętaj, aby po włączeniu przycisk głównego włącznika był na 0 oraz moc także na minimum, aby po zakręceniu ostrza najpierw dobrać odpowiednią temperaturę. Na wyłączonym urządzeniu odkręć śruby i zamontuj odpowiednie ostrze do pracy w zależności, jaką będziesz wykonywał. Pamiętaj o tym, aby dobrze przymocować ostrze, tak żeby każda śruba była odpowiednio z wyczuciem dokręcona. Moduł zasilający możesz dla pewności, jeżeli będziesz pracował w jednym miejscu, przymocować do stołu na śruby, które tutaj masz mocowania z boku. Przystępując do pracy, rozwiń kabel, tak żeby nie był nigdzie zwinięty ani załamany. Uważaj oczywiście, żeby go nie przetrzeć ani nie złamać. Przygotuj sobie zbędny kawałek materiału, który będziesz ciął, wraz z ostrzem, który będziesz wykorzystywał. Im dłuższe ostrze, tym moc może być podana większa. Tutaj mamy ostrze 20 cm, dlatego możemy zacząć od 30 do 40% mocy, przyciskając spust na rękojeści, czekając kilka sekund, aż całość się nagrzeje. Po 3 do 5 sekundach przyłóż nóż i sprawdź, czy temperatura, która jest na ostrzu, jest odpowiednia do danego ostrza i materiału, który chcesz ciąć. Jeżeli jest zbyt niska, podciągnij o kolejne 10%.
Powtórz tą czynność do momentu, kiedy temperatura podawana na ostrzu będzie odpowiednia do danego materiału oraz ostrza. Dobrze dobrana temperatura ostrza oraz materiału powinna ciąć materiał tylko z lekkim ewentualnie oporem, ale zbytnio się nie nagrzewać, jeżeli chodzi o same ostrze, a także nie wydzielać zbytniego dymu. Jeżeli ustawisz zbyt małą moc, na ostrzu wytworzy się zbyt mała temperatura i nawet po kilku, kilkunastu sekundach nagrzewania ostrza temperatura nie będzie odpowiednia i nie będzie topić materiału. Jeżeli ustawisz zbyt dużą moc do danego ostrza, ostrze zacznie się robić czerwone, a materiał przy cięciu zacznie się zbyt mocno topić, a w efekcie może dojść do spalenia i uszkodzenia materiału. Pamiętaj o tym, aby okresowo czyścić ostrze, tak aby wytopiony materiał nie zostawał na ostrzu i nie wydzielał dodatkowego dymu. W tym celu naciśnij na tych temperaturach, na których ty pracowałeś, naciśnij, aby się nagrzał, puść i teraz szczotką z zestawu usuń nadmiar tworzywa, które zostało na ostrzu. Chcąc wymienić ostrze, pamiętaj o tym, aby zmniejszyć na minimum moc podawaną, całkowicie wyłączyć oraz odłączyć przewód od prądu. Dopiero teraz możesz odkręcić zacisk, usunąć ostrze i założyć inne w zależności od pracy, którą będziesz wykonywał. Ze względu na to, że model P1 ma regulację od 0 do 250 W, możesz używać tak małe ostrza oraz nawet 25-centymetrowe ostrza do cięcia styropianów i styrodurów. Jednak zawsze dobieraj moc do danego ostrza i materiału, który tniesz. Przy cięciu wielu materiałów może dojść do wytworzenia dymu, dlatego zachowaj środki ostrożności i bezpieczeństwa, takie jak ubranie robocze, rękawice, maski ochronne, jeżeli jest to potrzebne, a w przypadku cięcia stacjonarnego zaopatrz się w wentylator lub wyciąg. W przypadku podłączenia do prądu i włączenia urządzenia nie będzie się nic działo, ostrze nie będzie się nagrzewało. Sprawdź najpierw dodatkowe zabezpieczenie, czy nie został przepalony bezpiecznik przez jakieś przepięcie w Twojej sieci.